Niespodzianka! W poniedziałek niespodziewanie dotarła moja książeczka. <laughs> To jest niesamowite uczucie. Móc otworzyć twardą okładkę, obejrzeć gwiazdki, dedykację mojemu kochanemu synkowi. Wszystkie piękne ilustracje, które wykonała Paulina Siwek. Bardzo świąteczne. Myślę, że dosyć magiczne. Oraz wesołą i wzruszającą opowieść o misiu i <laughs> małej W. W ten sposób się poznają. I w ten sposób się kończy nasza historia przytuleniem. Okładka jest przepiękna, pokryta lakierem. W sam raz na święta. Zapraszam serdecznie do zakupu.